Puchatka. 1,5 kapeć, 5 stówek, surki. Aba jaki puchatek. Dobra. Dosiad ci zrobi? Nie no, chyba nie. Miejmy nadzieję, że nie. Shive gra, więc git. Good luck, have fun. No trzeba wygrać. Trzeba wygrać, dobra. Z 1-0. Zróbmy 2-0, zostanie mi potem tylko jeszcze Alajcior. A my jutro gramy Alajcior, tak? PL górą, Polska górą. Jedziemy. T, Jezus wie, dzień dobry. Na pana nie jest, żadnego gówna na łóżku nie mam. Co ty piszesz? Dobra, cyk. Cyk. Stary miałbym full money i mógłbym zakręcić dołem, więc to śmierdzi jak plus. Bo idzie to fajnie mapę wykręcić dołem jeszcze, jedynki, okej. No to wychodzę ja easy z grupy raczej. Jaki tam masz, Lajcior, wynik? Jedynki. Podoba mi się, że z gnolem. Wolę grać z lizakami. Zdecydowanie. I tutaj sztosa jakoś nie ma. Gdybym miał kogoś. Pod nogi, pod nogi. Ważki. Fuck, najgorzej. Is this Poland only channel? I'm streaming mostly in Polish, yeah. But you can type in English. No problem, no problem. Tam. Dobra. Nie wiem, czy to DD było dobre w sumie, chyba nie. Chyba nie, to nie było dobre. Zjebałem. Chociaż czekaj, jakbym za tu, tu, tu. Sorry, mógłbym szybko wyjść. Dobra, cyk. Diplo, Diplo dalejta. A jakbym zakręcił tak? Dobra, ale podkręcone ładnie. Życie z zapomnienia. Panie Akademie, za panem jest jakiś różowy karaluch. Proszę zabić to kapciem. To nie jest karaluch, to jest cesarzowa. Siema Ralander, dzień dobry, dzień dobry. Asha London School, like, like.
Ty. A chujowo, że ważki dostałem w tej grze do sol. Dobra, puszki są, staty są. Graal, hołów, łóżki. Okej. Temu co mam duszę. Bogom wyrwawszy. Burzaczek mi poblusz. O, odpierdoliłem, ale tak na pół gwizdka odpierdoliłem. W sensie chyba za bardzo przechyliłem dedekiem. Tak mi się wydaje. Za mocno przechylone. Ale wydaje mi się, że i tak w jedną turę reachuję ten zamek, więc bym powiedział pół biedy, a nie cała. Dobra. Będę miał czapę do many. Bogom wyrwawszy znów się człowieka. Stówka nie wejdę, dobra. Dobra, gildia, odciążenie, dokupienie tych. Tylko że ja potrzebuję w chuj siana i w tym jest problem, nie? Potrzebuję w kuta z pieniędzy. Tutaj mam te jedne wiwki do zrobienia, ale fajnie by było, jakby się pokazały jakieś inne po drodze. Ty, pa, trzy części do smoka mam, widzu. No. <laughs> Super, genialnie. Ja jestem zadowolony w pogląd. Smok, a jak? Dawno nie by... Ty, dawno smoka nie składałem, szczerze. Czy mi się wydaje? Nie, chyba dawno nie był smok składany. Wydaje mi się, że już... Oj, długo, długo. Tak mi się wydaje. Wczoraj? Ale taki był złożony, że był zagrany w finalu? A, był na tego gościa, co mi na bią wjeżdżał. Hej, XDD. Dobra, oszukałem was. Dobra, cyk. Ty. O, w ramcy bym se pierdyknął w sumie. Ale to może na koniec streama.
Idę tutaj zrobić pieniądze. Jak zwykle? Nie jak zwykle. Zdarzy się. Ale nie jak zwykle, nie zgadzam się. Patrz, już dwie części do smoka, nie no. Będziemy bezpieczni. Ale oddaję. Albo dawaj te bezapa, to tam niech palą wrotki, nie? 2, 9 for depression. <laughs> Dobra, cyk. Dobra, bo ja się tylko cofam teraz. No to jest sporo siana, co mi da po prostu na wiwki, nie? I dużo expa. Rozwój do cipy. No, przeproszeniem. Dobra, pa. Dwa razy wiwerna stoi. Teraz tylko zająć się zbieraniem wiwern. Po informacji grałem z wyłączonym monitorem S. <laughs> Na totalnym wyjebaniu, tak? To dzisiaj rewanżyk można pierdyknąć. Ty, pano, go kolejnego smoka. Go kolejna część depresji. Czego to zaraz nie wziąłeś? Bo nie gramy premium. Zrobię tak. Bo nie gramy premium, gramy turniej, widzu. Turniej gramy zwykłą wersję. A przydałoby się dostać coś sensownego, jeżeli chodzi o magię. Dobra. Na razie Brunhilda taka bez kurde. Wydaje mi się, że mam taki stat, że mogę tu wjechać. Tak mi się wydaje. 16 tych. Wydaje mi się, że idzie to zrobić lepiej. Ty pójdziesz tu. Ty zostaw to, ty zostaw to, ty zostaw to. Ty pójdź tu. Okej. Zrób tak. Ja wydaje mi się, że w tym momencie jak puszczę kombat, już będzie lepiej. Tak. Siana jak lodów. Dobra, jedna wiwerna zrobiona. I trzy części smoka, więc lada moment będzie.
Zapieś tu gorzki. A, take it, I don't care. Dobra, siada. W sensie, no mocno wykręcone. Statami bardziej tą grę teraz wykręciłem. <laughs> 1, 1, 7 stat wytyfy. Jep. Jep. Mhm. Magię, magię. W sensie na razie widziałem tylko wodę. Jak dostanę znowu wodę, to już piknę tą wodę, ale zaraz się wkurzę i pójdę kupię. W najgorszym przypadku. A nie chciałbym gubić tempa, które jest potężne. Szybkie tempo, szybka gra. Go next, nie? Krów na razie nie. Chociaż, dobra, zrobię te krowy, bo gdzieś tam w połowie gry czasami gubię się i nie wiem, czy nie grać przyrostów i tak dalej, więc lepiej po prostu już mieć to zabezpieczone. Ale krowy kupić nie kupię? Dobra, kupię. Co to jest? To jest do zrobienia, zabiorę ten kamień. Nie no, jestem, no mam, jakbym dostał magię, to ta gra byłaby strasznie turbo, nie? Dobra, w końcu. Ważka G. Zrobię to DD, to idziemy po tą chałupę, nie? Dobra, cyk. Biorę to, żeby było. Kurde, ale jest, że tak powiem, no... O. Prosty plan na tym biom jest bardzo. Ja. Czy ja już mam dychę? Ty, mam 11. Idę po to, idę po to. W sensie zrobię to. Tu z buta. Może nie. A, to muszę wyczyścić. A wydaje mi się, że mogę jeszcze to dopompować expem po prostu. Ale puch, no w końcu jakieś dobre mapy. Ta, no ta mapa też jest dobra. Ta mapa też jest dobra. Czy części smoka? Jep. Ale będę miał zaraz wykurwione staty. Jak zbiorę to, zbiorę to, bo mogę. A w sumie zrobimy inaczej. Zrobię tak. Tak. Szybkie decyzje. Wicked. Zaoszczędzony timer. Chyba w poprzedniej gierce też miałem dużo timera, nie? Zaoszczędzone.
Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, duele wiwerny się jeszcze zrobi, bo ja tutaj napompuję głównie też expa. Jak będzie exp, będą dwa dedeki. Jak będą dwa dedeki, to ja już opierdzielę to już na pewno do końca wszystko, nie? Dobra, ciech. Ciech. No. Wiesz, ile zajmuje zrobienie? <laughs> No, na pewno trochę zajmuje. Kurde, skrzynki 500, jakbym miał większe skrzynki, to bym to opierdzielił, tak jak miałem w planach to opierdzielić. Teraz to jest ciężej. Jeśli no mogę wejść tu na kulturce. No, pierdzielę sobie jeszcze to. A no, duele Wyvern gdzieś tam poodkrywałem, tak? No zrobię sobie w next 100 i nie wiem, stąd jakiegoś DDK. Może potem manę, chociaż nie, many to już mam. Zbiorę to. Czekaj, bo mam dwa dedeki, czyli czekaj, zbieram to DD tu, albo tam portal po prostu. Tu są krowy. Krowy mógłbym mieć przed topą. No, dueli Wyvern jest mało, to mogę na pewno powiedzieć. Dobra. I siano by się przydało więcej robić. Więcej siana na pewno. Tych flysów to mam w podziemiach, więc I don't care. Pretty much. Siano jakieś tutaj? Nie, nie mamy żadnego siana. Mam jeszcze puszkę do zrobienia. W końcu lizaki dostaję, to też jest fajne. Bardzo często ostatnie gry były bez lizaków po prostu. No. Regmany. Regmany, duel zrobiony. Mógłbym pójść tędy, żeby pójść w tą stronę. No ten duel, jeżeli nie przejmę, to nie będę jakoś mocno psioczył. Chyba że zrobię cycę. Może zrobimy cycki? Bo staty mamy mocne. No, a może dwa razy cyce nawet.
Łucznictwo może być, chociaż... No ten rozwój to zaczyna trochę szaleć. Czekaj, co było na środku? Koł był na środku. No do lizaków to odda. Się to może oddać do, raz, że odda do lizaków, a dwa, że możemy smoka zagrać, bo mamy te części. Chyba zrobię to, DD tu, z buta tu, DD tu. A mi się łucznictwo do tego smoka odda, a jeżeli zagram smoka, będę mógł go szybko dosiąść z tym, co mam. Ja cię kurwa dam smoka. No ale co ja ci powiem, jak mi tak gra daje, no. A, nie mam ziemi, ty. Where ziemia. Ty, jak ja ziemi nie dostanę, to ta gra może wyjść źle. Więc nie wiem, czy z tej strony nie pójdę prosto na ten zamek. I kupię ziemię. Ziemia, woda. Chociaż nie, w sumie jak będę grał w smoka, to nie muszę mieć tego. No muszę dostać na pewno ziemię i ta ziemia będzie trwała... Zbieranie tej ziemi będzie trwało 100 lat. Mam 15 level, ale... No magia troluje, nie? Magia troluje. Może cycka pod te wiwki. Pewnie tak, pewnie tak. Pewnie tak. No teraz zrobimy to. DD tu, z buta tu, DD zabieram zamek. Potem będę mógł iść tędy do góry, żeby pójść gdzieś w stronę tego zamku, żeby mnie cofnęło tu. Bo to powinno mnie cofnąć tu, nie? Czekaj, gdzie to jest? Który jest bardziej wysunięty? Uj, ciężko powiedzieć. Chyba ten sam... Nie, to samo miejsce. To mam nadzieję, że do Konfluxa cofnie. Jak mnie cofnie do Konfluxa, to kupimy ziemię. Ale masz Diplo, ale raczej nie będę grał Diplo, skoro... Raczej nie będę grał Diplo, skoro... Mam trzy części smoka i jest szansa, że go po prostu docisnę ze smokiem. Tym bardziej, że mam łucznictwo, a jest trochę tych lizaków, nie? Jakieś hyderki dla widza? Raczej nie. Czyli będzie Sonic? No chyba będę chciał zakończyć szybko ten mecz, no. Tak mi się wydaje. Ale no wiadomo, może się zmienić zawsze. Duele wiwki bardzo słabo rozstawione na tej mapie. Rozjebane po jednej sztuce na milion kilometrów, nie? Dosłownie. Raz, dwa, trzy, cztery. Cześć stary, witam, witam. Dobra, no nie mamy tego, więc mówię, że to będzie regowane. Nie chcę, żeby mi w krowy poszło. Wolę, żeby poszło tu.
Będą jeszcze krowy. Będą jeszcze krowy. No jeżeli cofnie mnie do Konfluxa, to bym powiedział, że jest całkiem plan na tą grę. Lizardo. Tu jest kariera. Dobra, no i w Nexturze. W Nexturze, tak jak mówiłem, tędy do góry. Przez tą puszkę. Czyli DD, z buta, z buta, DD. Mam nadzieję, że mnie cofa tu. Jak mnie cofa tu, to bym powiedział, że okej. Duele krów? Nie no, nie będę grał jakoś szczególnie przyrostów. Duele krów robiłem, kiedy byłem dosłownie o krok od duela. Żeby po prostu, jeżeli coś się w grze rypnie, żeby potem nie żałować decyzji. Więc tak. Dzień dobry, dzień dobry, witam. O, dobra, możemy w sumie zrobić, bo no dobra, też są całkiem po drodze, no nie mogę powiedzieć, że nie. Bo bym skłamał. No i tu powinny też być, nie? Wariaty. Tak. I no i Masseni jest. Dobra, no i żyjemy. Do Masseni zostaniemy cofnięci. Zrób mi tak, zrób mi tak. Tu mi zrób tak, gildia. O, no zastanawiam się, cholera. Zastanawiam się, cholera. Że siana mi na pewno brakuje w tej grze, tak? Przyrosty, jeżeli coś się odwali w grze, to przyrosty mogę zawsze zagrać. Na razie tutaj się przygotuję, jakbym musiał te krowy zrobić. No bo jest 42 krówki. Znaczy granie Diplo dla mnie by było słabe. Chociaż nie no, nie, bo nie mam miejsca na wodę. No do lejta potrzebowałbym wody na niego wtedy. Nie, wydaje mi się, że będę chciał dograć to, co mam i Olinę dojebać. Ty, w sumie tu mam to. Tylko potrzebowałbym kupę siana na to, ale siana dostałbym stopy. Leosia? Panie, nie, ona nie wygląda tak. Dobra, No dobra. To pluję na dzień dobry. Powiedziałem dzień dobry przecież. Tu.
Pum, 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 pum. Dobra, cyk. Czekaj, no jeżeli bym robił czapkę... Może bym dostał adwent ziemię? Jakbym dostał adwent ziemię, zrobiłbym Naga Bank. Będzie by... Znaczy na pewno teraz obowiązkowo no muszę kupić ziemię. Co będzie kosztowne dla mnie. I w surowcach, we wszystkim. Jakbym miał, mówię, jakbym miał magię w normalnej kolejności w tej grze, to by było zajebiście, nie? Często gęsto ludzie mają tu powietrze, tu ziemię. A ja niestety na tą magię czekałem za długo. A już level mam dojebany, nie? Znaczy wydaje mi się, że i tak pewnie już gdzieś tam gierkę trzymam trochę za jaja, ale wszystko może się zdarzyć, jak to mówią. No nie mam siana w ogóle. Siano, siano, siano. Adwent ziemia teraz i go siano. A, come on. Chciałem siano! Come on. Chciałem siano, bo chcę krowy tu łapnąć. Córka mi jeszcze przyjdzie w tej grze. Dobra, krowy, lizaki, zrobimy topę. Potem cofnę się po armię. Nie, w sumie wezmę całą armię. Biorę całą armię, robię topę. Wezmę sobie drewno stąd, wezmę to, żeby cofnąć się tu, no bo nie mamy adwent ziemi. I co? I let's go, tak? I let's go. Let's fucking go. Te, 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 rom. Tą koronkę to chyba wypadało wcześniej jebnąć? Nie, many mi nie brakowało. Many mi w tej grze nie brakowało, brakowało mi magii. Teraz stopa, żeby zarobić sobie też na te wiwerny. Bo jednak parę sztuk jest do wykupienia, 17. Mamy kotły. Mamy również kotły. Stąd wiwerny kupię. Stąd kupię wiwerny, żeby nie dostać po łbie. Siema Lola, dzień dobry. Jak tam dziadek? Zrobimy to, zrobimy to. Czekaj, tak, tak. A czekaj, jakbym zrobił DD tu, robię to. DD tu, robię to. Cofam je tu prawdopodobnie. Chociaż nie. Niekoniecznie, ale nie, powinno mnie cofnąć. W topie full leko i let's go hyderki.
Znaczy mógłbym grać przyrosty, ale nie chcę grać przyrostów. W sensie mam już rozjebany strasznie rozwój. Jakbym miał grać przyrosty, miałbym grać hydry, musiałbym mieć wodę. Nie mam miejsca na wodę. Znaczy... Mam miejsce na wodę, ale wtedy nie mam miejsca na diplo i tak dalej, i tak dalej. No niekoniecznie. Bardziej jestem już nastawiony na to, że biorę już smoka, bo mam trzy części i po prostu dojeżdżam go na biomie z lizardami i z tym, co mam. No już mam takie, bym powiedział, mocno, mocno ograniczone, że tak powiem, zagrania. No bo jest ziemia. Po ziemi może być woda lub diplo. Woda lub diplo. Diplo mamy... Czemu? Wywalił